Znaczy się, ja mam ciotkę. Ja mam ciotkę obecnie. Tak to jestem jedynak. Nie ma ma matki ani ojca. Ojciec odszedł, a matula mi umarła, nie? Dziadki mi pomierali. Jestem teraz u ciotki.
Wiem, że można inaczej żyć, oszukać, odbić czas. A my tak łatwo palni biegniemy w ogień, by mocniej żyć.
Przedtem to jeździłem w transporcie, ale miałem wypadek i po wypadku byłem w szpitalu trzy miesiące i, i później już zbieram złom.
Nie szukał pan nigdy jakiejś innej pracy?
Szukałem oczywiście, ale wie pani, no w tym, to tak jak ja mam mówię, ja jestem po wypadku i, i tego to mi jest ciężko znaleźć taką pracę, żebym stałą.
Jak pan widzi swoją przyszłość?
No, no mówię, ja jeszcze się nad, nad tym nie zastanawiałem, ja wiem co, co, co dalej będzie, no nie wiem. Nie wiem co dalej będzie. Na razie to tak.
Skąd to wyszło, wie pani, nie, nie mogę określić się. Skąd, skąd to wyszło? Jakoś zacząłem, miałem samochód, miałem to i...
Jak to się stało, że pan stracił samochód?
Tego nie powiem.
Ausência, ausência,
W Instytucie Włókiennictwa pracowałem.
I upadło to wszystko?
Tak. No i koniec. Trzy lata czy cztery pracowałem w Instytucie Włókiennictwa.
Mesečina, mesečina, joj, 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 sunce sija, sunce sija, joj, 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 sa nebesa zrak probija, niko ne zna, niko ne zna, niko ne zna, niko ne zna, niko ne zna šta to sija.
A opłaty, a chałupę utrzymać? To co?
Ma pan rodzinę na utrzymaniu?
Nie, nie. Ale opłaty dużo biorą. Gaz, prąd, takie rzeczy. To zasuwa.
Czym większa bieda, tym więcej ludzi przychodzi. I to przychodzi powiedzmy od pana doktora do takiego zwykłego zbieracza, jak tam widać takiego człowieczka, który przyszedł w tej chwili i przyniósł pralkę na przykład. Przypuszczam, że jeżeli się sytuacja w kraju nie poprawi, to tych ludzi będzie przybywać. Bo ja obserwuję to powiedzmy od trzech, czterech lat, że kiedyś powiedzmy chodzili ludzie wyłącznie, jak to się mówi, dla swoich potrzeb, czyli wypić flaszkę, zapalić papierosy i tak dalej. A w tej chwili ludzie przychodzą, którzy nie mają na chleb.
ausência, ausência.